Dobra. A, on się całkowicie rozszczelnił.
No.
Moment. Tak, wyszedł tu, w okienku go nie widać. No to jest tego, zobaczymy. A ten trzeci? Ten jest zaprasowany.
Niezaprasowana złączka na trójniku. Kuchnia.
No, sika, sika przede wszystkim przez to okienko. I tak było przez cały czas. Chwila, moment, tylko to gdzieś uciekało. Na szczęście.
Tak, tylko wie pan, jest taka sprawa, że to wyszło dopiero tydzień temu. Bo piecyk się nie włączał.
Mhm, bo się rozsunęło się bardziej.
No. Mhm. Niezaprasowane. No.
O, widzisz. No to trzeba zrobić zdjęcie.
No wysłałem Mariuszowi już.
I reklamację no.
No reklamacja i chuj.
No ale teoretycznie my dzisiaj wodę będziemy mogli używać.
Tak jak używałem do tej pory.
Tak, tak.
No to no, ale no, pytam tylko.
Ale jeżeli przyjedzie, to wystarczy tylko wyczyścić i zaprasować. Zaraz jeszcze troszeczkę to przygotujemy i on tutaj dojście będzie miał.
Przygotujemy, żeby było, no. No.
A mogę iść do tamtej łazienki? Tak, tam jest.
Możesz, córko, możesz.
Obiad.